Ten zawód bibliotekarza bardzo się zmienił.
Przychodziłam zupełnie do innego miejsca.
Inny świat, inna specyfika.
Pamiętam zupełnie inną bibliotekę.
Infrastruktura nie miała nic wspólnego z tym, co teraz.
Były to małe pomieszczenia, bez socjalnych pomieszczeń. No, od czasu jak przenieśliśmy się do S E M, to się bardzo zmieniło.
To miejsce miało niesamowity potencjał, to miejsce ma żyć, to miejsce ma się dziać. To miejsce ma być, stać się miejscem nowoczesnym.
I teraz to, co możemy tutaj oglądać, z czego skorzystać, jeszcze pięć lat temu no, nie miało racji bytu.
Ta biblioteka w końcu ma swoje prawdziwe, porządne, duże miejsce, takie, na jakie zasługuje.
Rozwinęła się wielokierunkowo.
Mamy teraz ponad pięćdziesięcioosobowy zespół ludzi zaangażowanych, ludzi z pasją, ludzi, którzy mają ogromną wiedzę i potencjał.
To jest największą wartością tej instytucji to, że byli za tym ludzie.
Biblioteka Główna jest miejscem dużych spotkań i dużych wydarzeń.
Nadal odkrywamy mieszkańców, którzy przychodzą do tego budynku i są zaskoczeni, co tu się znajduje i ile tutaj się dzieje.
Naszym takim największym wydarzeniem sztandarowym, bym powiedziała, jest Festiwal Pięknej Książki. W tym roku będziemy realizować już dziewiątą edycję.
Poza tym wymagania czytelników się również bardzo, bardzo zmieniły. Oczekują od nas najnowszych wydawnictw, książek dla dzieci, książek sensorycznych dla dzieci. No i zmieniał się również młodzieżowy czytelnik, który czyta już właściwie literaturę dla dorosłych, a ostatnio bardzo popularne zrobiły się mangi i komiksy. Czytelnicy, którzy przychodzą jako dzieci do nas, za chwilę będą przychodzili jako młodzież, więc musimy również o nich pomyśleć.
Uważam, że największym sukcesem jest dyskusyjny klub książki, klub podróżnika, który bardzo prężnie działa. Takim naszym nowym dzieckiem to English Club, gdzie mogą swobodnie porozmawiać między sobą na różnych poziomach tego angielskiego. Spotkań autorskich przez ostatnie kilka lat mieliśmy też sporo. Natomiast to jest też miejsce, gdzie, by, gdzie mogą się pokazać również autorzy bardziej niszowi, regionalni.
W ciągu dwóch lat udało nam się wydać kilka książek, z których jesteśmy bardzo dumni. W każdej z placówek jest miejsce do pracy, miejsce do zabawy, do rozmowy z bibliotekarzem.
To miejsce stało się także miejscem spotkań przy grach planszowych, przy grach edukacyjnych. Kupujemy interesujące przybory, pomoce naukowe.
Magiczny dywan, roboty, laptopy z Minecraftem, PlayStation, wszystkie cuda świata, no i oczywiście wisienka na torcie Lego. Sowa, czyli strefa odkrywania wyobraźni i aktywności. piętnaście interaktywnych eksponatów z Centrum Nauki Kopernik i poprzez zabawę uczą. Więc zachęcamy do próbowania, eksperymentowania i do odwiedzin naszej strefy.
Wszystkie placówki w tej chwili są dostosowane do potrzeb czytelników, użytkowników, mieszkańców.
Te pięć lat temu jeszcze biblioteki czy filie nie, nie były dostępne, nie wszystkie były dostępne. Mamy bardzo dużo książek z, z dużą czcionką, mamy kody Legimi, mamy czytniki do wypożyczenia, jest dużo audiobooków.
Nasze spotkania również są dostępne, często tłumaczone na polski język migowy. Na sali jest pętla indukcyjna i oczywiście są dostępne miejsca architektoniczne. Także staramy się, aby nasze wydarzenia były dla każdego.
No, dużym ułatwieniem dla czytelników na pewno jest wrzutnia, która znajduje się przed biblioteką.
W ostatnich latach to jest mocny postęp technologiczny, czyli wprowadzenie i książkomatów, które mamy już e, trzy, Biblioboxa.
Czytelnicy to podstawa działalności biblioteki,
Takim chyba wyzwaniem dla nas, takim codziennym, to jest właśnie praca z czytelnikiem, kiedy tych czytelników jest bardzo dużo.
bo codzienny kontakt z czytelnikiem, rozmowa z nim to ogromna przyjemność.
Akurat my jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie samorząd rozumie, docenia i wspiera, ale też staramy się pozyskiwać środki zewnętrzne.
Dzięki naszemu samorządowi mieliśmy taką możliwość tworzyć to miejsce w pięknych przestrzeniach. No i też tak sobie życzę, żeby dalej to w ten sposób trwało.
Nie ma realizacji dużych, fajnych działań, szczególnie w kulturze, bez ludzi z pasją. U nas tacy ludzie są.
Myślę, że fajnym działaniem byłoby teraz skupić się na budowaniu zespołu, relacji i to jest chyba ważne.
E, oczekiwania były duże ze strony mieszkańców i było to niesamowite wyzwanie, a co będzie dalej, to też czas pokaże, jakie będą możliwości.